Witam, w tym poradniku chciałem pokazać, jak uploaduję samochody, mody do Crash Time'a na moje forum. Jak widać, mamy tutaj Bugatti Veyron. Daję prawy, dodaj do archiwum. Tutaj dopisuję www.crashtime.pl. Metodę kompresji daję najlepszą i daję OK. Gdy już się skończy, mamy archiwum. To już jest nam niepotrzebne, przynajmniej mi. I wysyłamy na przeklej. Tu klikamy na przeglądaj, pulpit, Bugatti Veyron crashtime.pl. Otwórz i wyślij. Wrócimy, jak się wyśle. Jak widzimy, jest już prawie 40%. Zaraz wracamy. Przepraszam, że tak cicho mówię, ale jestem chory. Jak widać, już dochodzimy do końca. No jeszcze procent. Teraz pojawiło nam się okienko, dajemy publiczne, no żeby mogli znaleźć. I można wrzucić do folderu. Ja akurat mam pierdoły, ale okej. <laughs> I dodaj plik. Klikamy tutaj i kopiujemy link. Ctrl C. Schodzimy do odpowiedniego działu.
Robimy nowy wątek. Podpisujemy. Przepraszam za pomyłkę, ale jest godzina 4 i ciemno, nic nie widzę. I wpisujemy treść posta. Ja już sobie zrobiłem wcześniej wzór. Wystarczy tylko link wkleić. Sprawdzam, czy wszystko się zgadza. Daję napisz wątek. O, jakiś błąd. Ok, już wszystko w porządku. Jakiś błąd miałem, ale jest ok. Jak widać, dodałem nowe auto. Teraz wystarczy dodać fotki albo zdjęcie, albo filmik na YouTubie. No i będzie super. Zachęcam na odwiedzenie mojego forum crashtime.pl. Scofield. Do zobaczenia.